Tematem spotkania będzie sytuacja gospodarcza w Polsce. Tym wykładem chcemy pokazać ludziom ze Stalowej Woli, że istnieje szansa na lepsze jutro. Chcemy pokazać ludziom także, że mają alternatywę, żeby głosować na innych po prostu ludzi. Dzisiejsze partie polityczne to można ich nazwać betonem politycznym.
Jesteście Państwo na spotkaniu z przedstawicielem prawicy, czyli człowiekiem, który myśli inaczej niż cała obecna klasa polityczna, bo raz na 4 lata macie Państwo prawo głosu i możecie Państwo sobie wybrać właściciela niewolników. To jest bardzo ważne z punktu widzenia niewolnika, czy jest dobry pan, czy zły pan, czy jest taki pan, czy inny pan. Jeden pan na przykład każe chodzić na 4 lekcje religii dziennie do szkoły, drugi zabroni w ogóle lekcji religii, a my mówimy innym językiem, nie ma być w ogóle pana i my sami mamy decydować, nasze dzieci chodzą do szkoły, gdzie jest religia, czy gdzie nie ma religii, czy jest matematyka, czy nie ma matematyki, czy jest historia, czy nie. Od tego są rodzice, tak samo jak rodzice prowadzą dziecko do szkoły, do restauracji, gdzie dziecko może zjeść takie potrawy albo inne i nikt ich nie kontroluje. Tak samo nikt nie powinien kontrolować rodziców, do jakiej szkoły posyłają swoje dzieci, bo rodzice lepiej znają swoje dziecko niż my. Także krótko mówiąc, proszę Państwa, my chcemy zlikwidować ustrój niewolniczy, a nie być lepszym panem. Oczywiście klasa właścicieli niewolników, która rządzi obecnie całą Europą, z nienawiścią na nas patrzy, prawda, bo chcemy odebrać im, no wiadomo, właściciel niewolników ma pewne przywileje, więc my chcemy im te przywileje odebrać. Niektórych wsadzić do kryminału oczywiście, to jest jasne, bo popełniali różne przestępstwa, czysto kryminalne zresztą, ale nie tylko. Czasami mówię, że dał nam przykład Janukowycz, jakich wsadzać mamy, prawda? No, to potrafił zrobić. I generalnie rzecz biorąc, dlatego nas nienawidzą, dlatego nas do telewizji w ogóle nie dopuszczają, no bo po prostu my chcemy zlikwidować ustrój niewolniczy. Oczywiście, że w ustroju niewolniczym właściciel niewolnika ma prawo powiedzieć niewolnikowi: słuchaj niewolniku, musisz się zapinać pasami w samochodzie, bo ja za ciebie zapłaciłem, a więc ja decyduję za ciebie, ja nie chcę, żebyś ty mi się zabił. W ustroju normalnym człowiek sam decyduje, czy się zabije, czy nie, prawda? Czy woli spłonąć żywcem w samochodzie, prawda? Czy zginąć, rozwaliwszy się o przednią szybę. To jest jego decyzja. W ustroju niewolniczym rzeczywiście właściciel niewolnika decyduje o tym, czego się uczy dziecko niewolnika. W ustroju normalnym to ojciec decyduje o tym, czego się uczy jego dziecko. W ustroju niewolniczym oczywiście decyduje pan, bo w ustroju normalnym to dziecko na starość będzie utrzymywało ojca i matkę. A więc to rodzice mają interes, żeby dziecko miało najlepszy zawód, żeby było najlepiej wykształcone.